AITA za wyrzucenie dekoracji żony podczas sprzątania, myśląc, że tworzę ład, a ona poczuła się zlekceważona? Od zawsze byłem osobą, która przywiązuje dużą wagę do porządku w domu. Nie jestem pedantem, ale lubię, gdy w naszym salonie nie leżą porozrzucane rzeczy. Moja żona, Kasia, ma zupełnie inne podejście, dla niej bałagan to część życia. Ostatnio zdecydowałem, że porządki są niezbędne, więc postanowiłem zrobić wielkie sprzątanie, kiedy Kasia była w pracy. Kiedy wróciła, zauważyła, że usunąłem z salonu kilka jej dekoracji, które według mnie nie pasowały do reszty wystroju. Na początku się roześmiała, myśląc, że to żart. Ale kiedy zobaczyła, że naprawdę wyrzuciłem je do pudełka, nastrój się zmienił. Co ty zrobiłeś? Zapytała, a w jej głosie było słychać złość. Posprzątałem, bo uważam, że to wygląda źle, odpowiedziałem, starając się być spokojny. Dla ciebie może, ale to są rzeczy, które ja kocham. Powiedziała, wskazując na pudełko. Weszliśmy w ostrą kłótnię. Kasia uznała, że nie szanuję jej gustu, a ja poczułem się niedoceniony w swoim wysiłku, aby stworzyć przyjemną przestrzeń. Na koniec zdenerwowana powiedziała, że nie rozumie, jakim prawem decyduje za nią. Oddała mi wszystko, co uznała za niepotrzebne, i wtedy ja poczułem, że straciłem kontrolę nad swoim domem. Teraz zastanawiam się, czy to tylko moje pragnienie porządku jest odpowiednie, czy może powinienem ustąpić w tej sprawie. Czy to ja jestem tym złym?